Cześć, cześć moi kochani widzowie, to jestem ja, Lucky, a to jest gra S.K.I.L.L Special Force 2. Jeszcze może sobie sprawdzę, czy mi się nagrywa. Chyba się nagrywa. Okej, moi kochani, więc dzisiaj zagramy sobie tryb Deathmatch. Jeżeli chcecie więcej takich odcineczków,
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
zostawcie łapeczkę w górę, tak? A my już sobie przechodzimy do gierki. Oczywiście mówię, że jestem wielkim rakiem i gram po raz pierwszy na tej mapie. No niestety gram po raz pierwszy z wami tutaj, więc się zapoznajemy troszeczkę z tą grą. Aha, to ja mam atakować tych chyba w tym czerwonych, tak? Chyba tak. Tych czerwonych. Ja nie wiem, w ogóle tu jest fajna grafika, nawet bym powiedział lepsza niż w CS-ie. Taka wygodniejsza. I fajnie, że nie ma tych skinów, bo te skiny dodają takiej jakby fantazji w grze. A tutaj jest tak fajnie, jakbyśmy byli na jakiejś wojnie, co nie? Mogę jeszcze z wami, jakbyście chcieli nagrać, mogę nagrać jeszcze odcineczek z potworkami. Nie wiem, jak to się nazywa. To jest też z ludźmi i potwory tam jeszcze są. Okej. <clears throat> Jeżeli chciałby ktoś ze mną zagrać, to śmiało może wejść. Gra jest free to play, więc bardzo zapraszam. A CS-a nie będę nagrywał, ponieważ moim programem nie da się tego nagrywać. A nie chcę zmieniać innych programów. Denerwuje mnie ta szybkość tutaj biegania. To jest rzeczywiście troszeczkę takie wkurwiające, ale... Okej, jest. I mój komputer, nie wiem, czy on zniesie grę FPS, bo jest troszeczkę słabo z moim kompem, ale... Dobra, zabiłem go. Fajna jest ta animacja chodzenia tutaj, jest bardzo fajna. No i co, dzisiaj będę sobie omawiał tą gierkę. Wszedł tam chyba, tak? Jestem ciekaw w ogóle, czy mi się to nagrywa. Jeżeli ten materiał będzie taki dosyć spoczko, to go zmontuję i wrzucę. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się wygrać pierwszy mój deathmatch. Bo więcej nie grałem. Coś słabo z tymi fragami tutaj wchodzi nam. No wiecie, w CS-ie jest ten kałaszek. Ale tu jest w ogóle inna gra. Tu się inaczej gra w ogóle, wam powiem szczerze, bo tu inaczej ta czułość myszy w ogóle pracuje.
Dobrze, moi kochani. Okej. Taktyczny grenade. Nice. Nie wiem, czy to ja. Ktoś tu awczy chyba. Tu się da otwierać? Nie da się. Okej, biegniemy dalej. Odcineczki z skilla mogą się pojawiać raz w tygodniu. Mam mało HP, bo tylko 13. To by musiał wyjść od razu headshotzik jakiś. Zobaczymy, to już nawet wiem, jaka będzie nazwa odcineczka. Pierwsze headshoty. Headshoty. Przepraszam was bardzo. Ogólnie chrypę mam, kur... I dzisiaj nie jestem taki w stanie nagrywania. Jest godzina 8. A ja wam nagrywam materiał. No bo dlaczego nie? Nice, dwóch. W tamtą stronę sobie pójdziemy. Nice headshot. Już nawet się chyba uczę tutaj z tym celownikiem, bo mam słabą czułość myszy ustawioną. Była tam chyba po bani przeszła. Muszę się tutaj nauczyć wykorzystywać te granaty. Kurde, myślałem, że dwóch tu wejdzie, a tu... Tu pójdziemy sobie tutaj. Tak, jeżeli będziecie słyszeć moją klawiaturę, to bardzo was przepraszam. Okej. Ten chyba deathmatch nam wyjdzie. Szczerze mówiąc. Ogólnie moi koledzy grają w skilla, no i tak powiedziałem, dlaczego by nie nagrać. Na fanpage'u też wrzuciłem taki post, czy chcecie, no to dużo osób napisało, dlaczego by nie. I ogólnie widzicie nowy baner. Nowy baner, to jest baner, który kupiłem. O, coś ścięło, przepraszam was. O, na banie wystarczyło skierować i nowy baner jest bardzo fajny. No ale żem rzucił granat.
Zaraz sobie rzucimy jakiś grenade. Co? Gdzie? Ło, ja go w ogóle nie zobaczyłem, ale muszę ćwiczyć. Możecie hejtować, że rak i w ogóle, ale jak nie chcecie tego oglądać, to pomijajcie w ogóle te odcinki. Bo ja nie nagrywam tego dla osób, którzy chcą hejtować. Ja nagrywam to dla osób, którzy chcą po prostu posiedzieć i się pośmiać. Okej, tylko że w tym trybie, gdzie są potworki, to tam jest resp, za każde dednięcie jest tam resp o ileś tam sekund wydłużony. Z tyłu. Ale ze mnie rak w ogóle. Ale jak ja mam w CS-ie kałacha?
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No to jeżeli chcecie kolejny odcineczek z tej serii, zostawcie łapeczkę w górę, więc do zobaczenia. No i co? No i siemaneczko.